Witam, to ja nagrywam sobie na kanał, akurat na TikToka nie. Była przerwa taka moja, sobie zrobiłem przerwę. Ja sobie gram w Robloxa, bo jeszcze nie nagrywałam tej serii. Ojej, ale laguje. Dopiero uruchomiłam telefon, bo niestety mi się rozładował. Gramy sobie w taką fajną gierkę Legend Speed. Chcę tutaj to 150 stipsów. Nie zdobyłam. O, pójdę sobie na walkę, znaczy walkę, no, na szybki tor. Ja też mam taki fajny ten, taki znaczy zielony taki. O, ten ma taki fajny żółty. Wow. LOL. Wygram. Co? Jaki cham? Wy to widzicie? Haker wredny. O, jeszcze tylko jedna wygrana, kurna, gdzie jest? No, kupię sobie. No nie wiem, czy w ten dropnął mega. Bardzo bym chciała dropnąć mega, ale chyba nie wydropię. O, a co to jest? Coś chyba wydropiłem. Tutaj tyle samo. Nie wiem, zaklikuję, zobaczę, który fajnie wygląda. Nie wracaj tam! Kurna. Gdzie jest to małe... Ta mała tablica. A. Ja jestem Hot Riderem, znaczy Hot Rodem. Lightingiem będę, jak wygram. Ale słaby typ. Już ma darmowe takie niebieskie. O jest, tak, sobie zjoinuję. Nie, to może być fajniejsze. Bosko! Teraz już nie będę ani trzecia, ani żadna. Jest trzecia! Jestem lightingiem, jej. Wstawaj! Tu. Teraz 20. Blaze Runner. Chyba nie jest jeszcze aż taka słaba. Nieważne. Jeździmy sobie po mapie. O, daj mi to, daj mi to fioletowe. Piu. Nie no, super, nie byłam.
Jeszcze tylko jeden K, znaczy... Kurna, nie mogę tu wejść. Bosko, teraz pewnie cały świat się ze mnie śmieje, że nie potrafię tu wskoczyć. Nie, nie weszłam. No, dobra, w dupie mam. No, mogę sobie pojeść. Szybko. O, jaki ten ma taki fajny, kolorowy. No to jest chamstwo, jeszcze nie byłam pierwsza. Te dwa typy mnie bardzo denerwują. Ała, zawaliłam sobie. Ile czas, jaki czas? Spoko, 5 minut. Chyba nie zrobię 5-minutowego odcinka. A i właśnie, o Jezu, będę numerować odcinki. Pamiętajcie, że jak nie będę numerować, to macie się na mnie wydrzeć w komentarzach. Ale nie z przekleństwami, że ten... Po prostu... Co? 2,5K? Nie, tak się nie bawię. Tam. No i nie śmiej się tak, debilu. Przepraszam, jeżeli to kogoś wkurzyło, że tak... No, nie wezmę. Jeżeli to kogoś wkurzyło, że brzydko się wyrażam albo ten... Po prostu ja chcę być chociaż pierwsza raz na tym odcinku. Super! To będę pierwsza. Super! To se mogę teraz nasrać w dupę. Bosko! Okej, już naprawiłam, nie było aż tak źle. Tylko sobie zresetowałam gierkę. No i to jest prosta gra. Biegamy, biegamy, biegamy. Wejdę sobie do lodowego, tak chcę. Mały parkour. Spoko. Przeszłam parkour dwoma skokami. Dobra, trzyma.
Ale wiecie, o co chodzi. Dzięki. A mogę jeszcze raz? Dobra, nieważne, w dupie mam. XD drzewa z Minecrafta. Nagram Minecrafta. Tak. A teraz jeszcze raz wejdę. Bo to jest bardzo prosta minigierka. Thank you! Nie no, trzeba wejść na Omega. Bo na tym to będę to robić do ruskiego roku. Odpuszczę sobie na razie. Co to? O, level 35. To może być już trudniejsze. Aha, już czaję. Piu! Ui! Przeleciałam. Ui! Ui! Już! No God! Dzięki za 2000. To było proste, dobra. O, jeszcze tutaj mam coś. Gdzie XD999? Dzwonimy po karetkę. Jej, chodźmy na 5. level. Trochę mnie już wkurza, że on tak skacze. No! Super! Przeszłam to jednym skokiem. To se mogę w dupę nasrać. Nie mam tyle czasu. Ile? A, 9 minut. No! Dobra, szybko. Tu jest tunel Omega? Nie. Tu jest Omega. Co proszę? Już mam level 50. Czaję. Nie mogę tak. Nieważne. O, tam jest jakaś skrzyneczka. Ciekawe, czy to dla mnie. To dla mnie? Nie. Okej. Będziesz coś chciał, ja ci to wypowiem. Kurna! Mogę wypaść poza mapę? Oczywiście, że nie. A właśnie, kupmy sobie coś. Może otwórzmy sobie jakiś krystal. Chodźmy na zielony. Na pewno nam coś fajnego da. Pewnie. Nie stać mi na zielony, papa.
No ale to jest chamstwo, jednego gema mi brakuje. Mam w nie. Uff, chamstwo. No! Dlaczego tu nie ma żadnych krystali, na które mnie stać? Ile mam czasu? Okazało się, że miałam to przed moim nosem, więc otwieramy sobie. Hmm. Zaczekaj chwilę, kurde. Mam tu pecę. 11, 12, 10, 7. Tam. To mi się nie opłaca. Nie! Znaczy, nieważne. Za 50, 80. Nie, no to mój królik jest lepszy, ja to sprzedaję. Też. To też mam mojego królika. Hmm. Dobra, gdzie są moje gemy? Gdzie są moje gemy? O, idziemy otwierać kolejne. Tu jest. Nasze lodowe gówno. <laughs> To może być basic, co se mogę w dupę nasrać. Nie wiem, to wolę. To jest takie bardziej w moim stylu. O! Muszę pamiętać, że to jest przy tym. W tym fioletowym mogę wydropić omega. Tutaj macie na dole, wam przybliżyłam, jak mogłam. Hmm. Omega. Moim celem jest zdobycie tego omega, bo to omega jest super fajne. Wiecie, przypomniał mi się taki jeden słaby moment. Dobra, chwila. Taki, że wydropiłam sobie coś fajne, takie, już wam pokażę. Y, wydropiłam sobie epika, mm, ale zamiast, powiedzmy to na przykład, ale zamiast nacisnąć equip, to ja nacisnęłam sobie sol. Znaczy sell. Nic sobie nie przesoliłam. A to co to? Dobra. Nie! Dobra, papa, bo nie. Czy paczka, znaczy nieważne tam.